Józef zostaje zarządcą w Egipcie. Księga Rodzaju, czterdziesty pierwszy rozdział od pierwszego do pięćdziesiątego siódmego wersetu. Pewnej nocy faraon miał dziwny sen. Rano przywołał do siebie egipskich mędrców, żeby wyjaśnili mu jego znaczenie, ale żaden z nich nie potrafił tego zrobić. Kiedy dowiedział się o tym, nadworny podczaszy przypomniał sobie o śnie, który miał w więzieniu i o życzliwym nadzorcy Józefie. Jak mógł o nim zapomnieć? Dopiero teraz poszedł i opowiedział o wszystkim faraonowi, który od razu posłał po więźnia. Józef wykonywał swoje obowiązki, gdy nadszedł królewski posłaniec i oznajmił mu. Faraon chce cię natychmiast widzieć, zakomunikował. Co się stało? Zastanawiał się Józef. Chciałbym, żeby mnie w końcu uwolniono. Gdy się przebrał i ogolił, zaprowadzono go do pałacu. Faraon już na niego czekał. Cały dwór był głęboko poruszony. Jeśli ten obcy młodzieniec nie pomoże, to co wtedy? Martwili się Egipcjanie. Gdy wprowadzono Józefa do królewskiej komnaty, faraon rzekł do niego: Powiedziano mi, że potrafisz wyjaśniać sny. Miałem sen, który mnie zaniepokoił, a żaden z egipskich mędrców nie umie go wytłumaczyć. Ta wiedza nie należy do mnie, ale do Boga, któremu służę, odpowiedział Józef. Jeśli zechce, da mi poznać znaczenie królewskiego snu. Wtedy faraon powiedział: Śniło mi się, że stoję nad brzegiem Nilu. Nagle z wody wyszło siedem tłustych i pięknych krów, które zaczęły paść się wśród sitowia. Tuż za nimi wyszło siedem chudych i brzydkich krów, które pożarły te pierwsze. Wciąż jednak były tak samo wychudzone, jak na początku. Wtedy się przebudziłem. Gdy ponownie zasnąłem, miałem inny sen. Zobaczyłem siedem zdrowych i pięknych kłosów, wyrastających z jednej łodygi. Nagle na tej samej łodydze wyrosło siedem kłosów zeschniętych, pustych i zniszczonych wiatrem. Wtedy puste kłosy pożarły te dorodne. Wysłuchawszy faraona, Józef wyjaśnił. Oba sny mówią o tym samym. Bóg pragnie w ten sposób objawić królowi przyszłe wydarzenia. Tłuste krowy i dorodne kłosy oznaczają siedem lat. Chude krowy i puste kłosy to kolejnych siedem lat. Nadejdzie siedem lat obfitości w całym Egipcie, a następnie siedem lat głodu.
Ten czas będzie trudny do zniesienia i nikt już nie będzie pamiętał o urodzaju. Bóg dał królowi oba sny, ponieważ chciał go ostrzec. To wszystko wydarzy się już niebawem. Należy więc odpowiednio się przygotować, dopóki jest na to czas. W przeciwnym razie głód zniszczy cały Egipt. Król powinien znaleźć roztropnego zarządcę i powierzyć mu nadzór nad zapasami żywności. W trakcie urodzaju trzeba będzie w każdym roku gromadzić pewną ilość ziarna, aby z nastaniem głodu wszyscy mieli do niego dostęp. Faraon słuchał z uwagą, po czym rzekł z aprobatą w głosie: Naprawdę masz w sobie ducha Bożego. Nikt nie dorówna ci rozsądkiem i mądrością, dlatego chciałbym powierzyć ci to zadanie. Ustanawiam cię zarządcą całego Egiptu. Faraon kazał ubrać Józefa w najlepsze szaty, na szyi zawiesił mu złoty łańcuch, a na palec włożył swój pierścień symbolizujący władzę. Następnie zwrócił się do niego tymi słowami: Będziesz sprawował nadzór nad całym moim domem i będziesz rządził wszystkimi moimi poddanymi. W całym Egipcie tylko ja będę większy od ciebie. Faraon nazwał go Safnat Paneach, czyli Zbawca świata. Dał mu też żonę Asenat, która była córką egipskiego kapłana. Nowy zarządca przemierzał cały kraj, nadzorując zbieranie żywności i magazynowanie jej w miastach. Robił zapasy na czas nieurodzaju i głodu. Zboża zgromadził tyle, że nie dało się go nawet policzyć. Wtedy Bóg pobłogosławił Józefa dwoma synami. Józef dał im na imię Manases i Efraim, wychwalając Stwórcę za dobro, jakim go obdarzył. Z czasem zrozumiał, że cierpienie, przez jakie musiał kiedyś przejść, było drogą do szczęścia, którym teraz mógł się cieszyć. Gdy minęło siedem lat urodzaju, nadeszło siedem lat głodu. Niedostatek początkowo dotknął tylko sąsiednie kraje, ale później nastał również w Egipcie. Ludzie przychodzili do Józefa, prosząc go o pomoc. Nadszedł czas, aby otworzyć wypełnione po brzegi spichlerze i sprzedawać Egipcjanom zgromadzoną w nich żywność. Ale do Egiptu przybywali również mieszkańcy z sąsiednich krajów, licząc na to, że uda im się kupić trochę ziarna.